No tak, przede wszystkim na początku chciałem pogratulować drużynie Olimpii zwycięstwa. No, przyjeżdżając tutaj chcieliśmy bardzo się zrewanżować za mecz pucharowy, który przegraliśmy kilka dni temu. No niestety po raz kolejny nam się nie udało. No szkoda przede wszystkim tej sytuacji z pierwszej połowy stuprocentowej, bo kto wie, jakby się potoczył ten mecz, gdybyśmy ją wykorzystali. Natomiast uważam, że w drugiej połowie no, drużyna Olimpii była trochę lepsza i tak myślę, że chyba zasłużenie wygrała ten mecz. My graliśmy, trzeba powiedzieć, że moi zawodnicy dzisiaj no bardzo chcieli zaangażowania, determinacji nie można było im odmówić. Natomiast no, tak za dużo sytuacji sobie nie stworzyliśmy do strzelenia goli. Także tutaj wynik 2-1. Niestety już zabrakło czasu na to, żeby doprowadzić do wyrównania. Dziękuję. Przygotowujemy się do następnego meczu już w niedzielę i tutaj no, chcemy wszystko zrobić, żeby wreszcie przełamać niemoc na własnym boisku i wygrać mecz z Motorem Lublin.
Czy są jakieś pytania?
Jakby pan miał porównać te dwa mecze, pucharowy i ten ligowy?
No muszę powiedzieć, że dzisiaj no, znacznie lepiej zagrała moja drużyna i taki, o ile ten pierwszy mecz no to był takie zdecydowane zwycięstwo Olimpii, to dzisiaj taki wyrównane spotkanie i uważam, że moi zawodnicy zagrali dużo, dużo lepiej i byliśmy bardziej zorganizowani. Czekaliśmy na swoje szanse, natomiast no niestety dwa gole stracone po stałych fragmentach gry. No, pierwszy rzut rożny, przestrzegaliśmy przed meczem, że po głębokiej analizie, że wszystkie piłki, większość piłek jest grana na dalszy słupek, tam mieliśmy zabezpieczyć tą strefę, natomiast no niestety zawodnik Olimpii strzelił bramkę, drugi rzut karny, nie wiem czy taki troszkę kontrowersyjny, czy tam było jakiś faul z naszej strony, czy nie. W każdym razie sędzia podyktował rzut karny, no i praktycznie było po meczu. Także szkoda, bo przy odrobinie szczęścia ten mecz, tak jak powiedziałem już na początku, mógł się odwrotnie zakończyć.
My jesteśmy zadowoleni, że wykonaliśmy dzisiejsze zadanie, bo naszym zadaniem było to, żeby te 3 punkty zostały u nas w Elblągu. Ciężko na to pracowaliśmy. Ja uważam, że dużo cięższy mecz niż ten, który zagraliśmy w Pucharze z Siedlcami u nich na ich stadionie. No ale to też zrozumiałe, oni też mogli się troszeczkę inaczej pod nas przygotować.
My wiedzieliśmy od początku, że drużyna z Siedlec przyjedzie do nas i będzie próbowała nas kontrować, że będzie ustawiona bardzo kompaktowa i będziemy zmuszeni do ataku pozycyjnego. Dzisiaj troszeczkę inaczej weszliśmy też w mecz. Ja uważam, że te nasze początki tych meczy zawsze były bardzo nerwowe. Dzisiaj uważam, że mimo wszystko dużo spokojniej, bardziej cierpliwie budowaliśmy nasze ataki i dlatego to wyglądało dobrze. No, szkoda tych sytuacji Piotrka Kurbiela w pierwszej połowie, bo były naprawdę dwie dogodne sytuacje do tego, żebyśmy strzelili bramkę. Nie udało się, no ale generalnie jestem zadowolony też z przebiegu drugiej połowy, bo konsekwentnie szukaliśmy bramek. Tych sytuacji było naprawdę dużo. Strzeliliśmy dwie ładne bramki, a przede wszystkim cieszymy się, że te 3 punkty zostają u nas i że zagraliśmy drugi raz z rywalem, który ma mocny zespół moim zdaniem. Dobrze też zaczął grać, zaczął punktować. Tak, miał tyle samo punktów co my, 4 przed tym meczem i my cały czas patrzymy do przodu. Ja uważam, że troszeczkę na pewno będziemy musieli zwrócić na uwagę teraz jakby na regenerację, bo zaraz w sobotę gramy mecz, trudny mecz w Sokole Ostróda, bo z tego co wiem Wigry dopiero też bramkę strzeliły w końcówce, także to też nie będzie łatwy pojedynek. Podejrzewam, że podobnie będziemy gdzieś tam zmuszeni do tego, aby tym ataku pozycyjnym grać, ale no nie ukrywam, że nam to leży. Jeżeli drużyny przeciwne w ten sposób będą z nami grały, no to uważam, że tych sytuacji będziemy stwarzali, bo na tą chwilę dobrze operujemy piłkę, stwarzamy sobie sytuację. Lekki jeszcze niedosyt, jeżeli chodzi o jakby wykończenie tych sytuacji podbramkowych, ale mimo wszystko jesteśmy zadowoleni z dzisiejszego meczu. Drużyna, uważam, że pokazała też jakby determinację do tego, żeby utrzymać ten wynik i dzisiaj nie było momentu takiego, że cofnęliśmy się gdzieś głęboko. Szkoda tej bramki straconej z rzutu karnego, bo moim zdaniem sędzia mógł, ale nie musiał gwizdnąć tego karnego, ale okej, no taka jest piłka, najważniejsze, że te 3 punkty zostają w Elblągu.
Chciałem zapytać o naszą grę obronną, bo w pierwszej połowie to było widać, że tak pół żartem mówiąc, gdyby Pogoń miała ciut lepiej ustawionych piłkarzy, to mogliśmy tą bramkę stracić już w pierwszej połowie i odrabiać straty.
Znaczy to drużyna z Siedlec miała jedną sytuację dogodną, tej sytuacji nie wykorzystała, ale to było po tym, czego się spodziewaliśmy, po kontrze i generalnie jeżeli Angażujesz dużą ilość zawodników w te działania ofensywne i stwarzasz sobie sytuację ku temu, żeby strzelić tą bramkę, no to wiadomo, że gdzieś może być sytuacja taka, że drużyna przeciwna ma przewagę liczebną i stwarza sobie sytuację do tego. Tu niczym nas nie zaskoczyła Pogoń, bo zagrała na kontrę i z tej kontry jednej czy drugiej miała sytuację. No wiadomo, że 90 minut też nie da się gdzieś konsekwentnie bronić. Mogliśmy zagrać w drugą stronę, mogliśmy się cofnąć zupełnie na swoją połowę i dać Pogoni grać i by wyglądało inaczej. No, ja uważam, że publiczność nasza, czy my chcemy grać tak, że chcemy grać też atrakcyjnie, chcemy budować nasze ataki oparte na tym, że chcemy posiadać piłkę i konsekwencją tego jest, że sytuacje gdzieś tam zdarzają się takie, że drużyna przeciwna wyjdzie z jedną czy z drugą kontrą, no ale dzisiaj uważam, że ten blok obrony pomimo tej gdzieś bramki straconej stanął na wysokości zadania i nieźle broniliśmy. Tak, ja uważam, że drużyna Siedlec troszeczkę też wiedząc, jak my gramy, troszeczkę się też przestawiła jakby na inne granie i zagrała jednym napastnikiem, nie zagrała już tak odważnie, w końcówce zagrała bodajże nawet na trzech, ale no wynikało z tego, że bardzo kompaktowo stała i miała pięciu pomocników i dlatego te sytuacje podbramkowe mogły być, a ja uważam, że mimo wszystko my na tyle byliśmy zorganizowani, że tych sytuacji było mało.
To trzeba trenerowi przyznać, że Olimpię pod pana dowództwem jest przyjemnie oglądać, nawet jak te bramki nie padają. Ja wiem, że solą meczu są bramki, ale ładnie grają.
Są bramki.
Tylko dzisiaj zwróciłem uwagę na to, że były takie momenty przestoju, kiedy przez 2-3 minuty było kilka tych sytuacji. Graliśmy w poprzek, tak jakbyśmy nie mieli pomysłu, co zrobić. To też wynikało z tego, że Pogoń potrafiła postawić podwójne zasieki i czekać na nas, jak to zrobiliśmy, ale to na co zwróciłem uwagę, ten długie okresy grania w poprzek.
Graliśmy w poprzek, bo chcieliśmy jakby te zasieki, jak pan powiedział, trochę rozciągnąć i są dwa wyjścia, a z pewnością jest więcej, ale no dwa wyjścia, można zagrać długą piłkę i próbować zebrać drugą piłkę lub ewentualnie tak jak my dzisiaj to próbowaliśmy rozciągnąć trochę i wciągnąć przeciwnika na naszą połowę. Ja uważam, że długimi fragmentami nam się to udawało. Ja uważam, że przy takim graniu naszym sierpniowym, przy takiej ilości meczy i mimo wszystko proszę zauważyć, że mało zmian w wyjściowym składzie jest, no to trzeba się liczyć z tym, że to kosztuje. Kosztuje też dużo sił, dużo energii tych chłopaków i my zagraliśmy mecz bardzo intensywny, bardzo Dominujący uważam w Suwałkach, tak? Brakowało tylko bramki, ale goniliśmy od pierwszej do 90. minuty i to kosztuje też siły i ja uważam, że być może są też takie momenty, które sobie zakładamy, że trzeba też trochę zwolnić tempo, żeby w pewnym momencie przyspieszyć i to jest normalne, żeby jakby taka arytmia gry była i żeby było w pewnym momencie przyspieszenie, ale też i zwolnienie tempa. Nie wszystkim to się musi podobać, ale generalnie no, my mamy zasady takie, że budujemy swój atak na tym, żeby te drużyny przeciwne gdzieś pootwierały nam korytarze do tego, żebyśmy mogli skutecznie zaatakować. I do tego czasami trzeba też zwolnić.
Olimpia w tym tygodniu ogłosiła dwa nowe transfery. Może trener powiedzieć krótką charakterystykę tych piłkarzy i jakie zadania dla nich widzi.
A Patryk Winsztal był u nas wcześniej już na testach. No to jest zawodnik też z przeszłością pierwszoligową. To nie sprowadzamy zawodnika, nie wiem, z czwartej ligi czy młodego do ogrania. No to jest zawodnik, który ma przede wszystkim zwiększyć tą konkurencję, jeżeli chodzi o przód. Lewonożny zawodnik, kolejna lewa noga u nas, także to też cieszy. Moim zdaniem bramkostrzelny, mało szans dostawał w Bełchatowie, dlatego tych bramek w zeszłym sezonie nie strzelił za dużo, ale to jest zawodnik na pewno taki, który nam pomoże. A przede wszystkim uważam, że pokazał też krótko, będąc u nas, że i z charakteru pasuje do szatni, a druga rzecz, że to jest pracuś na boisku. I ja uważam, że no, takich zawodników też potrzebujemy, żeby ta praca była też wykonana w defensywie z przodu. To jest moim zdaniem dobry zawodnik, na pewno z dużą jakością, który na pewno nie raz, nie dwa nas ucieszy tutaj bramką i mocno na niego liczę. A kolejnym zawodnikiem jest Ilias Elbauch. To jest Francuz, który przyjechał do nas na testy. Wiem, że też wędrował po niektórych pierwszoligowych drużynach i też nie brakowało chętnych na to, żeby go pozyskać, dlatego się cieszymy. To jest również lewonożny zawodnik, panujący bardzo dobrze nad piłką i wyszkolony super technicznie. To jest zawodnik, który na pewno moim zdaniem zwiększy konkurencję, jeżeli chodzi o wahadła, zwiększy konkurencję, jeżeli chodzi o praktycznie każdą pozycję w ofensywie, bo naprawdę wyszkolony jest bardzo dobrze technicznie, ma doskonały strzał i też przyda się nam do tego, żeby zwiększyć jeszcze jakość tego zespołu.
Jak wygląda sytuacja z Sebastianem Bartlewskim, bo On był kontuzjowany, on był kontuzjowany.
Jest kontuzjowany. Tak, jest kontuzjowany, jest po operacji. Cieszymy się, że wraca pomału do zdrowia. Ostatni raz, jak go tutaj widziałem w naszym budynku, no to wcześniej jeszcze, to można powiedzieć o kulach. I przyszedł, porozmawialiśmy sobie, jak to wygląda ta jego rehabilitacja. Bodajże przedwczoraj był, już szedł o własnych siłach i już nie miał kul, także to jest pozytyw. Także jesteśmy cały czas w kontakcie z nim, jak ta sytuacja jego rehabilitacyjna wygląda. Na pewno też liczymy na to, że wznowi treningi, ale podejrzewam, że nie wcześniej niż w tym okresie przejściowym, czyli zima. Zima, a no aczkolwiek no liczymy, bo to jest dobry zawodnik.
I ostatnie pytanie bym prosił.
Co mi się podobało, to danie szansy Łukaszowi Sarnowskiemu, bo on jest obrońcą i to też jest taka newralgiczna pozycja, na którą potrzebni są doświadczeni zawodnicy przy trójce, zwłaszcza jak gramy trójką w obronie, no bo każdy błąd może mieć kolosalne znaczenie. Trener, za co pochwalę publicznie, wypuścił, a on zagrał całkiem przyzwoite ten swój fragment, tam ponad kwadrans.
Tak. Zagrał, no generalnie Sarna, powiem pseudonimem Sarna, jest zawodnikiem bardzo ambitnym, też bardzo młodym, bo 2003 rocznik. Tak jak pan słusznie zauważył, no, trenerzy zazwyczaj te doświadczenie stawiają z tyłu i my mamy doświadczonych trzech środkowych obrońców. Jest ciężko jemu czy Wierzbie na tą chwilę wywalczyć sobie podstawowy skład, ale to jest zawodnik, który konsekwentnie pracuje i pokazuje swoją ambicję na każdym treningu, dlatego zasłużył na tą szansę. Na innej pozycji niż na środku obrony, ale moim zdaniem spełnił swoją rolę, bo chcieliśmy przede wszystkim zabezpieczyć prawą stronę. W obronie był moim zdaniem skuteczny, wygrywał pojedynki w defensywie. W ofensywie też bodajże zaliczył jedną stratę, a tak to też był pewny. Zawsze szukamy alternatywy. Ja uważam, że no, my jako drużyna musimy być też elastyczni taktycznie, ale zawodnicy też muszą być gotowi zagrać na różnych pozycjach. I dzisiaj zagrał na wahadle, a moim zdaniem to jest zawodnik, który potrafiłby zagrać obok Klaudiusza Krasy czy obok Huberta Krawczuna jako zawodnik numer 6. Bo to jest zawodnik, który w defensywie naprawdę dysponuje bardzo dobrymi parametrami, super odbiorem. Jeszcze przytrafiają mu się błędy techniczne, no ale coś za coś. No nie wymagajmy od razu, żeby prowadził nam grę, jest po to, żeby się uczył i te 15 minut to jest dla niego właśnie nauka. Z tego musi wyciągnąć wnioski, tak jak i my, i cała drużyna. I po to ci młodzi chłopcy wchodzą, żeby dostawać szansę, ale też oczekuję od całej drużyny, żeby pomagała. I dzisiaj widziałem Słowa wsparcia czy od Kamila Węgera, czy od Michała Czarnego, czy Andrzej Witan, cały czas tego chłopaka gdzieś tam wspierali i my musimy się jako drużyna cały czas nakręcać i pozytywnie budować. Także na pewno zmiana na plus, ale i zagrał Sebastian Milanowski dzisiaj od początku, tak? I moim zdaniem też zagrał niezłe zawody, tak? Bo też nie jest typowym napastnikiem. Zdecydowaliśmy się na to, żeby wykonał zadanie, czyli przytrzymał piłkę, próbował też zejść jako taka dziesiątka, troszkę też i przy Miłoszu Kawachurze popracował, jeżeli chodzi o taką grę kombinacyjną, małą grę i to sprawdzał się. Szkoda, że w tej pierwszej połowie gdzieś tam jego piłka po strzale minęła słupek, ale uważam, że na pewno na plus i kolejni czekają w kolejce. Ja uważam, że na pewno coś będziemy musieli specjalnego wymyślić na Ostródę, bo to będzie mecz, który moim zdaniem drużyna z Ostródy cofnie się i będzie trzeba na to znaleźć rozwiązanie, ale do tego mamy 2 dni jeszcze.
Drugie pytanie.
No właśnie a propos meczu z Ostródą, panie trenerze, chciałem zapytać, czy wobec tej intensywności, jaką nasza drużyna przechodzi, czyli dużej ilości meczów, czy na Ostródę planuje trener jakieś roszady w składzie, czy to będzie dobry moment na to, żeby dać szansę innym zawodnikom, którzy dotychczas mniej grali?
Nie no, na pewno zawodnicy są gotowi i wszyscy chcą grać i to widać też po treningach. Każdy chce uczestniczyć w tym meczu, tym bardziej, że jest na plus. Ja zastanowię się na pewno nad tym w dniu jutrzejszym, zobaczę, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o zawodników, o ten aspekt fizyczny, ale no nie ukrywam, że możemy się spodziewać dziś jakiejś zmiany, bo ja uważam, że dzisiaj też było troszeczkę widać w początku drugiej połowy, że niektórzy mieli takie problemy i tak jak pan powiedział, że te postoje były, to może też troszeczkę te postoje wynikały z tego, że po prostu co niektórzy potrzebowali gdzieś tam troszkę złapania jakby siły i na pewno tutaj teraz mądrość musi być nasza, jeżeli chodzi o tą rotację, żeby tej rotacji nie zrobić za dużo, żeby też nie zaburzyć struktury tego zespołu, no bo ja uważam, że na tą chwilę na razie funkcjonuje, także możemy coś specjalnego na Ostródę znaleźć.
A czy brak Jakuba Braneckiego był spowodowany grą w Suwałkach, czy może uraz?
Nie, to nie było spowodowane tym, że Branek źle zagrał. Branek, ja uważam, że no Branek przede wszystkim też potrzebował odpoczynku, jeżeli chodzi o jakby ten aspekt fizyczny. To jest młody chłopak, on zagrał mecz w Suwałkach, a później od razu pojechał z zespołem rezerw i też z tego co wiem, to nie wyglądało to dobrze, jeżeli chodzi o jakby ten aspekt fizyczny. Daliśmy mu odpocząć specjalnie, żeby był gotowy na to, żeby ewentualnie pomógł nam w sobotę.
Jeszcze pytanie o Klaudiusza Krasę. Czy prowadził trener z Klaudiuszem jakąś rozmowę przed sezonem, żeby nie łapał tyle kartek, bo jesteśmy zdziwieni, że po 4 kolejkach wciąż Klaudiusz nie ujrzał żółtego kartonika.
Ja uważam, że <laughs> znaczy ja tak powiem inaczej, nie jedną, a paręnaście rozmów z Klaudiuszem wykonałem, ale pomijając to, że czwarta kolejka i nie ma żółtej kartki, to przede wszystkim ja uważam, że Klaudiusz chyba też wyciągnął wnioski z poprzedniego sezonu, a poza tym daje nam niesamowitą jakość, jeżeli chodzi o grę, bo dzisiaj kolejny mecz, gdzie Klaudiusz moim zdaniem był jednym z jaśniejszych punktów naszego zespołu i miło patrzeć na tak młodego chłopaka, który robi postępy. I czwarty mecz bez kartki to też jest postęp tego chłopaka.